Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony znowu ja, Kacper, to jest kolejny odcinek z naszej serii z Papers, Please. I cóż, kontynuujemy od dnia 15. I co dzisiaj? Tego jeszcze nie wiemy. 7 grudnia 82 roku, 82 roku, tyle wiemy. Co my tu mamy? Kolejni poszukiwani, spoko. O, czyli żadnych dodatkowych informacji na dzisiaj. Okej. To standardowo EZIK, to standardowo to, to jest zbędne rzeczy, dobra. No i lecimy. Sobie szybko przypomnę, jak to było, co, jak, gdzie, kiedy, co trzeba było teraz mieć za dokumenty. Aha, to, dobra, okej. Z wizytą 90 dni, dobra. Poszukiwanym pan nie jesteś, Wałrensk Dominik, Dominik Wałrensk, okej, numer się zgadza. Męska fryzura, wzrost się zgadza, no, nie wiem, no chyba to jest męska fryzura. Dobra, to jest ważne, to jest ważne, to jest ważne. In my opinion, Lorndas chyba jest, dobra. Cause no trouble, glory to Arstotzka. O, fuck! Bierz to pan. Bomba. No, i kozak. Bierz pan, mi to niepotrzebne. Okej. <laughs> Whatever. Śmierć Arstoczce i tyle. Papiery. Tranzyt. Kilka tygodni, okej. O, proszę pana. Chyba się pan trochę zmienił, co? No chyba jednak nie. Do widzenia. Aresztowanko.
Pół roku, okej, to by się zgadzało. Dobra, chwila, po kolei. Nadwaga, no to by się nawet zgadzało, 80 kg, 176 cm, nawet tak. Fotka się zgadza, dobra. Grey Dan, o chwila, to się jest ważne, to jest ważne, to jest ważne, to jest ważne, pieczonka się zgadza, dobra. Emily, wiecie co, tak będzie szybciej. Okej. Enki of Imporze to by się zgadzało. Numer się zgadza. Dobra, tu jest na pewno wszystko git. Emily Greydanus. Greydanus Emily to już się chyba zgadza, tak. Pieczątka się zgadza, inżynieria. Dobra, no to cause no trouble. Glory to Arstotzka. Czyli tak jak mówiłem, moja teoria się sprawdziła. Wszyscy, którzy dostają te karteczki, na luzie wchodzą. Siemano, dobra, przestępcą nie jesteś raczej. No przykro mi, no. Zawsze to więcej pitos dla mnie i dla pana strażnika. Już nawet nie pamiętam, jak się nazywał. Iwan. Załóżmy, że to był Iwan. O, siema. Okej. Bye bye. Imigracja, no zawsze, dobra. Hercki, Dawask, Dawask, Hercki. Tutaj ciebie nie ma. Krótkie kręcone włosy. Czy to są krótkie kręcone włosy? Tak. O, proszę pana. Czyżby się panu przytyło, czy może pan próbuje coś znaleźć? Znaczy przemycić? Zaraz się dowiemy. Okej, panu się po prostu przytyło. Dobra, teraz tak, mapa. Gdzie jest twój paszport? Tu. Kolechia. Zachodniej Grecji. To się zgadzało. Dobra, zdjęcie się zgadza. 170 cm. Dobra, czyli tu jest wszystko git, przeterminowane nie jest. Tu też nic nie jest przeterminowane, numery się zgadzają, pieczątka się zgadza chyba. Cause no trouble. Dobra, następny.
Jaki paszport? Żeby wjechać na teren Arstoczki, potrzebuje pani paszport. Jak w sumie wszędzie poza Unią Europejską in real life. Także no cóż. Wizyta, okej. 60 dni, dobra. Bosangeac Aleksandru. Aleksandru Bosangeac, okej. G-klas L69MC, okej. To jest ważne, to jest ważne, to jest nieważne. No trudno. Czemu mi się to otwiera samo z siebie, nie wiem. To jest zbindowane na spację. No jakoś tak nie wiem. Dziwne to. Dobra, mniejsza. Odwiedziny, to by się zgadzało. 2 dni, 1 miesiąc. 30 dni, dobra. To jest ważne, to jest ważne. 90 kilo, 183 cm. Fotka się zgadza, numer się zgadza, to jest ważne. Great Rapid Zjednoczonej Federacji, z tego co wiem, jest chyba. Zjednoczona Federacja. O nie, jest, dobra. Nieważne. Tropikow Unito, Unito Tropikow. Okej. Okay. No i znowu. A, dobra, bo chyba tu klikam. Albo nie wiem, nie wiem, dobra, walić. Co? Płeć, o, nie spojrzałem, dobra, mniejsza. Pan nie ma pieczątki. No przykro mi. Naprawdę nie domyślił się pan, że 3/4 dokumentów potrzebnych gdziekolwiek jest raczej stemplowane? 10 IQ. Nie powinna była pani tu przychodzić. O, jeszcze mi pani grozi. Nie ma tak. Nie ma co ich karmić. Wiadomo, co drugi dzień.
O! Strażnik chyba coś od nas będzie chciał. Skoro tutaj stoi na wejściu. O Boże. Przejęło zadania Straży Pogranicza. Jesteście teraz odpowiedzialni za kontrolę nielegalnych przekroczeń granicy. Dostarczony klucz zapewni wam dostęp do broni obezwładniającej, kiedy tylko podniesiony zostanie alarm. Otrzymacie nagrodę za każde udaremnienie nielegalnego przekroczenia granicy. W przypadku chybienia celu zostanie wypłacona mniejsza kwota. Protokół użycia broni. Przyjrzyjcie się diagramowi na następnej stronie. Na dźwięk alarmu, do broni, klucz do zamka. Wybierzcie broń, pociągnijcie za spust. Okej. Cyk. Dawaj, strażnik, co tam chcesz? Priwiet. No i fajnie. Odwiedzinie 2 tygodnie, dobra. Glorian Fantegri, szybko luknę. To by się zgadzało, dobra. 71 kg, 1,70 m. To jest ważne, to jest ważne, to jest ważne. Arlowska, Andrea, Andrea Arlowska, tu numery się zgadzają. Cost, no trouble. Glory to Arstotzka. Glory. Ale pitos. Czapko Petr, Petr Czapko. 75 kg, 107. Fardesto, pamiętam, że jest, 1,75 m, ok, to by się zgadzało. Data urodzenia się zgadza. Koniec mężczyzna. Cause no trouble. Ty się przyjemnie sprawdza, bo kuźwa nie mają za dużo dokumentów do sprawdzenia. Nie jesteś ty, nie? Nie. Z powodów medycznych. No, proszę pana. Jakby... Musicie mieć, no. No to trudno, jakby. No nie. Well, przynajmniej dyszka zawsze do przodu, nie? Nie zabrał jej.
Dołączyć do... No ale panie. O. Paszport. No. Sant Marmero, Fantek to się chyba nie zgadza. Dyloanius, Monkow, Monkow, Dyloanius. Okej. To przeterminowane nie jest, to przeterminowane nie jest. Numer się zgadza. 75 kg, 1,75 m. Sokoli wzrok. Okej. Skoro potrafię to ocenić, no to spoko. Gordo Arstotzka. Okej. No dobra, to ty będziesz pewnie... A czekaj, w sumie może nie do końca. 87 km, 79, okej. No przestępcą to ty nie jesteś. Anegowicz, Mesow. Mesow, Anegowicz. I... Nie no, Westilo, Orwech, Wonor, jeszcze tylko spojrzył. A, dobra, wszystko git. No. Wbijaj, mordo. Odwiedziny 30 dni, dobra, to by się zgadzało. Ciemne włosy, czy to są ciemne włosy? Okej, jeżeli tak mówicie. To jest 1,79 m, okej. Wojciech Janeczek, Janeczek Wojciech. Mężczyzna Sunkido w Imporze? Sunkido w Imporze, dobra. To jest ważne. A, o, przepana, przepana. To teraz pan ma jeszcze więcej, bo nie wejdzie pan do Arstoczki. Przykro mi. No i dobra. Kurczę, zastanawia mnie ta przeprowadzka.
A spróbujmy, czemu nie? W każdym razie, no cóż, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym. Cześć!